Cześć, z tej strony Mike. Witam Was w kolejnym odcinku z serii z kryptowalutami w plenerze. Przyjechałem sobie do Parku Zwierzynieckiego w Białymstoku, do tej części starej, takiej bardziej zdziczałej, gdzie nie ma placów zabaw, nie ma dzieci, nie ma innych rzeczy. Pewnie możecie usłyszeć w tle ptaki. Człowiek może się zrelaksować, pochodzić i tak dalej, żeby pogadać o kryptowalutach. Mam nadzieję, że mnie tu żadne mrówki, komary i inne rzeczy nie zjedzą. Dzisiaj chciałem poruszyć parę tematów, poza tym, co się dzieje troszeczkę na rynku. Między innymi chciałem poruszyć temat szkoleń i dlaczego tak bardzo z nimi walczę, bo to jest jedna z rzeczy, która jest stała, od samego początku walczę. Może na początku parę słów wyjaśnienia. Jeśli chodzi o same w sobie szkolenia, to ja do szkoleń, które przekazują realną wiedzę, nic nie mam. Ja sobie przyjąłem taką politykę, że sam się edukuję, ale jednocześnie przekazuję wiedzę ludziom i robię to za darmo. Na zasadzie co łaska. Jeżeli ktoś ma ochotę mnie zdotować, przekazać jakieś tam środki, to to robi. Jeżeli nie ma ochoty i chce tylko być biorcą, no to też to robi, ja nie będę z tym walczył. Taka jest polityka kanału. Bardzo dużo otrzymuję od Was pomocy, o czym świadczy sam Discord, o czym świadczy grupa na Facebooku i tak dalej. Ludzie sobie wzajemnie pomagają i ta darmowa wiedza, darmowa pomoc się rozszerza, z czego jestem bardzo zadowolony. Niestety, już odkładając na bok skamerów i piramidziarzy, niestety część osób zrobiła sobie z tego intratny biznes. Jeszcze pół biedy, <clears throat> jeżeli te szkolenia przekazują jakąś realną wartość, bo najgorszą rzeczą i tą, z którymi ja bardzo mocno walczę, jest przekazywanie cudownych metod na wygranie w totolotka, tak oczywiście kolokwialnie mówiąc w cudzysłowie. Przekazują Wam magiczną wiedzę tajemną, która jest tylko u nich i płacicie za to bardzo dużo pieniędzy. Oczywiście też pragnę powiedzieć to, że ja jestem ostatnią osobą, która ma mówić komukolwiek, jak ma wydawać swoje pieniądze. Jeżeli macie ochotę wydać swoje pieniądze na płatne szkolenia, to oczywiście macie do tego prawo. Nic mi do tego, tak jak powiedziałem, jestem ostatnią osobą, która będzie decydować o tym, ktokolwiek w cokolwiek inwestuje, ale jednocześnie ja mogę Wam pokazać, że jest inna droga, że za wiedzę nie trzeba płacić. Oczywiście, też żeby było od samego początku jasne. To nie jest tak, że jeżeli ja przekazuję darmową wiedzę, to ktoś nagle sobie przyjdzie i powie: dobra Mike, naucz mnie teraz przez najbliższe 2 tygodnie po 8 godzin dziennie blockchaina. Nie, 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 ja też nie jestem frajerem. Ja też muszę mieć co do garnka włożyć i ktoś, kto zada pytanie mailem czy na Facebooku, porozmawiamy, ok, ale jeżeli ktoś będzie chciał to wykorzystać, no oczywiście ja mu powiem: dobrze, ale to będzie kosztować tyle i tyle.
A jak nie, to tu masz źródło takie, tu masz źródło takie, tu masz źródło takie, proszę, edukuj się, edukuj się. Ja swój czas też cenię. Ja podszedłem troszeczkę do swojego biznesu na YouTube i biznesu w kryptowalutach troszeczkę inaczej. Poza tym, że eksperymentuję, inwestuję w różne projekty, wyznaję zasadę, że 9 na 10 projektów upadnie i ten jeden da dużo więcej zarobić niż strata na tych 9. To dodatkowo też wyznaję zasadę, że mogę współpracować komercyjnie z firmami. Oczywiście jest im bardzo ze mną pod górkę, bo po pierwsze ja za długo siedzę w biznesie, żeby dać, można powiedzieć, się naciągnąć. Po drugie, no mam już swoje lata. Zbliża mi się powoli 40 rok życia, a właściwie jest już w połowie, więc w styczniu kończę 40 lat. Być może będzie to dla Was szokiem, ale tak, nie jestem młodą strasznie osobą, nie jestem starą, bo oczywiście są także starsi słuchacze. I teraz tak, firma, ja wychodzę z założenia tak, że osoba prywatna nie musi się znać. I o ile moim celem jest ocalenie osób, które są początkujące, to nie jestem tutaj po to, żeby ocalać osoby chciwe. Jeżeli ktoś jest chciwy i wierzy w to, że jest w stanie w krótkim okresie czasu zarobić miliony na różnego rodzaju piramidach finansowych, projektach cloudowych i innych różnych, no to jest jego problem. Niech zarabia, niech inwestuje. Tak naprawdę z inwestorami w kryptowaluty jest w większości przypadków tak jak z dziećmi. Dopóki dziecko nie wsadzi w ogień ręki, to możesz mu do końca życia powtarzać, że ogień parzy. Jak już raz wsadzi, to będzie wiedzieć. Tak samo jest z piramidami. Ja też wtopiłem w jedną piramidę, która nazywała się BitConnect. I teraz wiem, jak to wygląda. Jestem bardziej ostrożny, bo nic nie uczy tak dobrze jak strata finansowa. Zresztą słuchajcie, to tak jak z traderami. Jeżeli porozmawiacie sobie z traderem, to trader dobry powie, wtopiłem tu, wtopiłem tu, to mi nie wyszło, to mi nie wyszło. Ale jeden strzał dał mi zarobić tyle i tyle. Zresztą możecie posłuchać też między innymi Rafała Zaorskiego, który Wam powie mniej więcej, jak to wygląda. I wracając do tematu szkoleń. Jeżeli ktoś chce zrobić szkolenie i przekazać realną wiedzę, przykładowo jak założyć portfel, co to jest ten blockchain, jak to działa, jak założyć konto na giełdzie, jak przelać środki, jak tradować, jak ustawić pozycję, niekoniecznie musi być to od razu granie z dźwignią, short i long, no to oczywiście ma prawo zrobić tego rodzaju szkolenie i brać za to pieniądze, za to, że poświęca swój czas. Ja do tego nic nie mam, ale jeżeli ktoś będzie chciał dawać cudowne metody na zarobianie albo jakieś sygnały wspaniałe, tu zrobiliśmy i ta waluta już odjeżdża, pociąg Pendolino, ta waluta urośnie, no to ja będę z tym walczył, bo to jest naciąganie naiwnych ludzi. No wiecie, oczywiście to jest troszeczkę taki Don Quixotyzm, bo ja wiem, że ludzie są chciwi i będą przede wszystkim, bardziej do nich będzie trafiać to, jak ktoś pomacha pieniędzmi i pokaże, patrz, tyle i tyle zarobiłem. Nieważne, że to nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Tak po prostu jest i tak jest świat zbudowany, no ale każda ocalona osoba to jest dla mnie sukces. Więc mogłem się czymś popsikać. Więc tak to wygląda. To jest jedna rzecz. I teraz tak, jeżeli ktoś by chciał, żebym ja zorganizował szkolenie, ja oczywiście jestem jak najbardziej na to otwarty, ale też oczywiście jasno powiem, słuchaj, no, jeżeli chcesz jakieś zadać pytania, tu masz taki film, tu masz taki, tu masz taki, ja Ci oczywiście pomogę, no ale jeżeli chcesz już mój czas, to ja mogę takie szkolenie zorganizować. Im więcej poznaję kryptowalut, im bardziej się edukuję w tej dziedzinie, to można powiedzieć, cytując, wiem, że nic nie wiem, nie? Im więcej wiem, tym mniej wiem. Tak naprawdę i to jest, no proszę, jaki dziad lata. No siadaj, to cię zaraz upierdzielę, gnoju. No, także tak to wygląda. To jest jedna sprawa. Więc będę walczył do końca życia i o jeden dzień dłużej. Będę walczył z grupami, naciągaczami, z kamerami, szkoleniowcami z marzeń i tak dalej, i tak dalej, bo to jest moim celem. I to jest, można powiedzieć, coś, z czymś się szczycę, nie? Przekazywaniem darmowej wiedzy, można powiedzieć, rozwijaniem tego naszego kryptonarodu. I tutaj, żeby ktoś nie podłapał, to nie ma nic wspólnego z nacjonalizmem, po prostu jesteśmy grupą, która rozmawia jednym językiem. Na live'ach pojawiają się także ludzie, którzy, można powiedzieć, też są z innych krajów. Wiem, że byli goście ze Słowacji, ostatnio był człowiek z Ukrainy. Wiadomo, że to są wszystko narody słowiańskie, języki są podobne, tak jak ja rozumiem rosyjski, tak samo inni mogą rozumieć polski. Chodzi o pewną fajną społeczność, którą można sobie zbudować, żeby się wspólnie wspierać. To jest właśnie ten kryptonaród. Brak nie nacjonalizm, tylko takie wspólne wspieranie się, budowanie jednej fajnej społeczności, która będzie się tam spotykać, pomagać nowym użytkownikom. Zobaczcie, jak fajnie, tutaj też od razu powiem, zobaczcie, jak fajnie się rozwinął Discord Kowalskiego, który ja też wspieram bardzo mocno. Z Kowalskim wspólnie nagrywamy serię Uwaga Krypto, gdzie też troszeczkę przekazujemy wiedzę ludziom. Jak to fajnie, jak tam można fajnie dowiedzieć się różnych rzeczy, coraz więcej osób się pojawia. Ja celowo nie robię głosowego Discordu na Kryptonarodzie, bo Kowalski już to ma. No nie chcę być jego konkurencją, bo po co? Bo po co, jak współpracujemy? Chłopak fajny pomysł wymyślił, chwała mu za to i można powiedzieć, że fajnie to wszystko wychodzi. No ale teraz może już zostawmy te szkolenia z boku. Także jeszcze raz może na koniec podsumowując, szkolenia z wiedzy konkretnej, tak jak najbardziej. Oczywiście ta wiedza jest za darmo w internecie, no ale jeżeli nie chcecie tego szukać, no to możecie komuś zapłacić, żeby można powiedzieć, was wyszkolił. Taka jest możliwość. Są też firmy, które chcą szkolić pracowników. No. Wiadomo, że pracownicy nie będą tutaj w żaden sposób sobie szukać tej wiedzy, bo wolą dostać ją. A wiadomo, jak wyglądają szkolenia, chociaż ja takich szkoleń nie lubię, no ale wiadomo, jak to wygląda. 2 godziny przekazywania wiedzy, a 8, o 6 godzin albo 8 albo 10 przekazywania innych rzeczy, także tak to wygląda. Kolejną sprawą jest sytuacja na rynku. No, Bitcoin krąży pomiędzy tymi 8 a 9 tysiącami. I oczywiście zawsze widzę, jak popularne jest rysowanie tych wszystkich kresek, tych wszystkich różnych dziwnych wykresów. Coraz ciekawsze formacje są wymyślane. Ja się z tego śmieję, oczywiście robiąc analizę technologiczną, która Wam się bardzo podoba, przynajmniej niektórym.
Tak naprawdę trzeba uświadomić sobie jedną rzecz. Cena to jest stosunek podaży do popytu lub popytu do podaży i tak naprawdę wy nie wiecie, co się wydarzy. Oczywiście są pewne wydarzenia, które mogą wpływać na cenę, bo ludzie się rzucają. Zobaczcie, ostatnia sytuacja, to też świadczy o niedojrzałości rynku. Zobaczcie, Craig Wright złożył wniosek o uznanie go autorem white papera Bitcoina, uznanie go Satoshim Nakamoto. To jest tylko wniosek, który może złożyć każdy, już druga osoba też złożyła. Bitcoin SV wystrzelił o ponad 100% w górę, no, więc to jest niedojrzałość rynku. Oczywiście ja wiem, że nie wiadomo, czy Craig jest Satoshi, czy nie jest. Uważam, że nie jest. Mam nadzieję, że nie jest. Może to lepsze powiedzenie, bo ja rozumiem jedną rzecz i dlaczego ja tak mówię, bo ja troszeczkę obserwuję Craiga i powiem, że jego zachowanie i pewne rzeczy, które on publikuje, są najkrócej mówiąc niedojrzałe. Tak samo jak byłem niedojrzałym było zachowanie CZ z Binance'a. O tym, jak powiedział, że zastanawiali się, czy nie cofnąć blockchainu Bitcoina. To jest kompletną bzdurą i herezją. Więc tak, nawet jeżeli Craig stworzył Bitcoina i jest Satoshim Nakamoto, to nie jest tak, ja to porównuję zawsze do elektryki, to nie jest tak, że jak Edison wymyślił żarówkę, to my musimy podążać za wizją Edisona. To są energetyka w tej chwili, elektryczność, to są wynalazki, które powstały później. Być może Craig stworzył Bitcoina, ale to nie znaczy, że musimy podążać za jego wizją. To jest praca wielu, wielu osób. To nie jest tak, że on jest jeden, stworzył coś i tylko on nad tym pracował. To jest praca setek, może tysięcy, a może dziesiątków tysięcy ludzi, to są kolejne projekty i tak dalej. Oczywiście niech on ma swoją, jeżeli stworzył Bitcoina, no to niech ma swojego tego Bitcoina, no ale w tej chwili Bitcoin, ten oryginalny, który powstał, być może nie jest zgodny z jego wizją, no ale ludzie nie muszą za nim podążać. To nie jest tak, że jak ja jestem twórcą, to jak nie robicie tego, co ja chcę, to zabieram zabawki i do widzenia. No bez przesady, to nie na tym to polega. To tak jak ja bym zrobił kryptonaród i powiedziałbym, że no dobra, wy inwestujecie tylko w te kryptowaluty, które ja uznaję. Jak ktoś zainwestował w jakąś inną, to do widzenia, już w ogóle nie jest członkiem kryptonarodu, bo nie podąża za moją wizją. No jest to kompletna bzdura, nie? W taki sposób to można zestawić. Więc ja rozumiem, że wszelkiego rodzaju rysowanie kresek, analiz i tak dalej jest popularne, no ja się z tego śmieję. Moim zdaniem bardzo podatne kryptowaluty są na wydarzenia. Szczególnie jeśli chodzi o spadki, to są podatne na wydarzenia takie jak haki. Chociaż powiem szczerze, no, zamknięcie Binance'a nie spowodowało takiego tąpnięcia jak ten. Wiecie, zawsze może się ktoś trafić, kto sprzeda dużą ilość bitcoinów na rynku. Mówiłem to już wielokrotnie, powtórzę jeszcze raz. I bitcoin stał się ofiarą własnego sukcesu, czyli stał się tak popularny i tak cena urosła, że wolumeny na giełdach i głębokość rynku nie nadążyła za jego ceną. I teraz sprzedanie 10-20 tysięcy bitcoinów na rynku, nie na rynku OTC, powoduje, że spada cena. Tak samo w drugą stronę. Ile będzie Bitcoin kosztował i czy będzie kolejny ATH, to jest też często pytanie. Uważam, że będzie. Na pewno nie w tym roku, a przynajmniej tak podejrzewam, bo Bitcoin jest tak nieprzewidywalny, że tak naprawdę równie dobrze możemy mieć 100 tysięcy w tym roku. Ja raczej bym obstawiał rok 2021, bo to moim zdaniem to jest też ten prawdziwy rajd po ATH, to jest też osiągnięcie pewnego punktu. Jakiego punktu? Punktu, w którym inwestorzy instytucjonalni, którzy już są na tym rynku, to nie jest tak, że nie mają, stwierdzą, że już nie spadnie niżej cena, a przynajmniej mocno nie spadnie, wchodzimy, bo to jest ostatnia szansa. Teraz już musimy wchodzić i pompują w to duże pieniądze. Ile w tej chwili rynek krypto jest warty? Nie mam akurat, nagrywam komórką, więc nie mam podglądu, ale ile? 250 miliardów, 270, 300. To jest śmiech. Oczywiście miliardów dolarów. To jest śmiech. I taka wartość rynku to fundusze powiernicze, ubezpieczeniowe w Stanach mają 100 razy więcej pieniędzy. Także tak to wygląda. Więc jaka jest najlepsza strategia? Oczywiście ja nie udzielam porad finansowych, bo uważam, że każdy powinien sobie samodzielnie działać i samodzielnie myśleć. I moim głównym celem jest to, tak samo jak oglądacie Mike Slaba, czy poprzednie researche jeszcze przed Mike Slabem, zawsze mówię, że wy musicie dokonać własnego researchu. Im więcej osób robi research, tym lepiej. Jeżeli research by robił Feniks Kowalski, Encyklopedia X, Grosz i ja, to super. Nawet jakbyśmy wszyscy robili tą samą kryptowalutę, każdy ma inny punkt widzenia, a wy wyciągniecie jakąś średnią i do tego dorzucicie własny research, to jest najważniejsza rzecz. Ale powiedzmy, moja strategia polega na tym, że co jakiś czas dokupuję. Dokupuję, jak coś spadnie, dokupuję. Są pewne projekty, w które inwestuję, pewnie je znacie, nie będę ich tutaj wymieniał. Dokupuję co jakiś czas i powiedzmy tak gromadzę kapitał. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że część z tych projektów ma szansę wypalić, ma szansę dać dużo zarobić, bo osobiście uważam, i to jest moje prywatne zdanie, że kolejna bańka to będzie 10-20 razy wyższe ATH niż poprzednie, czyli 200-400 tysięcy dolarów za bitcoina. Wiem, że wydaje się to ekstremalne i wydaje się to niedorzeczne wręcz pozorem, ale kto by uwierzył w to, że bitcoin będzie kosztował 20 tysięcy dolarów, czy około 20 tysięcy w momencie, kiedy kosztował 1000 albo 100 dolarów. Nikt by w to w stanie nie uwierzyć. Tak bitcoin zawsze robi i tak samo kryptowaluty za nim zawsze robią coś, w co ludzie nie są w stanie uwierzyć. Ilość bitcoina jest ograniczona. Już nie mówię o tym, ile zostanie wydobyte, ale ilość ograniczona w danym czasie. Czeka nasz halving, czyli jeszcze zmniejszenie podaży bitcoina. Więc wiecie, tak to wygląda. Oczywiście bitcoin ma swoje problemy. Jest siecią wolną, chociaż jak oglądaliście film ostatnio o Bitomacie, to dosyć szybko to działało. No ale w porównaniu do takich walut jak Tron, Nano, XRP czy inne tego typu, czy nawet Doge, to Bitcoin jest siecią wolną.
Siecią, która się okresowo przypycha. Oczywiście cały czas powstają nowe pomysły, no ale tak jak powiedział Rafał Kiełbus, na Bitcoinie jeszcze nigdy nie było takiego prawdziwego hard forka, więc to jest duży problem. A zrobienie hard forka wiąże się z tym, że muszą wszystkie węzły się zaktualizować. No i jest to problematyczne, tak? Niektórym pasuje taki układ, jak jest. Jeżeli bylibyście dużą kopalnią, mielibyście tani prąd, zarabialiście kupę siana na kopalni Bitcoina, to bylibyście przeciwni zmianom, bo może Wam akurat tak pasuje. Także gdzie leży cena Bitcoina docelowa, tego nikt nie wie. Ja też tego nie wiem. Mogę spekulować jedynie. A tak naprawdę do tego wszystkiego trzeba podchodzić na luzie. Wiem, że chciwość potrafi czasami, szczególnie emocje są bardzo ważne, szczególnie jak tradujecie. Ja sam siebie łapię wielokrotnie na tym, a sprzedam, nie, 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 a co będzie, jak urośnie mocniej. Patrzę 2 dni później i mówię się, kurde, no mogłem sprzedać, nie? To jest największy problem. Jak można to w pewien sposób obejść? Podzielić sobie swoje inwestycje na dwie pule. Nie wiem, przykładowo macie 1000 zł. Dzielicie to w proporcji, nie wiem, pół na pół, 75 do 25, część trzymacie sobie na tak zwany hodl, a część sobie spekulujecie. Nie stracicie wszystkiego. Jeżeli nie traficie nawet w górkę, to są inne kryptowaluty. I to jest tak, że przykładowo, nie wiem, kupujecie sobie XRP, nie? Przykład, czy Lisa, czy cokolwiek innego. Kupujecie za te 250 zł, kupujecie za całe 1000 zł przykładowo, 750 idzie na portfel, trzymacie, dobra, tego nie ruszam, to jest moja, czy 500. 250 czy 500 zł idzie na spekulację. No dobra, tu idzie, idzie, ustawiacie sobie półeczki, bo to nie jest tak, że, i tu odradzam, próbę trafienia w jedną cenę. To się zdarza, mi się zdarzało na Tronie, na innych walutach, które są tanie, zdarzało się trafić w górkę idealnie, no ale takie rzeczy są, ale nie zawsze się uda to zrobić. Więc lepiej ustawić kilka półek sprzedaży, tak samo z kupnem i próbować. Dojdzie, dojdziecie. Czasami się wydaje, że, i to też się na tym złapałem wielokrotnie, sprzedałem, poszło jeszcze mocniej. Myślę, kurde, teraz nie chcę spaść, nie chcę coś tam. A później się okazuje, i bo się okazuje na przykład, że te środki zainwestowałem w coś innego, a tu spadło <laughs> do poziomu, który mnie interesowały. I okazało się, że jakbym miał przykładowo 1000 lisów, spadło, miałbym 1100, nie? Więc to cierpliwość jest bardzo ważną cechą. No i powstrzymywanie swoich emocji, zapędów i tak dalej. To jest bardzo ważna rzecz w inwestycjach, w tradingu, we wszystkim zresztą. Jak to się mówi, na koniec można też przytoczyć takie przysłowie, że good things come to those who wait, czyli dobre rzeczy przychodzą do tych, którzy czekają, więc tym optymistycznym akcentem zakończymy ten kolejny odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli Wam się podobał, skomentujcie pod filmem, będę robił kolejne. Jest fajnie, ciepło. Jestem tu w parku, tu się da wytrzymać, bo tak naprawdę na zewnątrz jest około 28 stopni, więc całkiem niemało. No ale zobaczymy, co będzie dalej. Także z mojej strony to tyle. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się. Do następnego razu.